Podcast Krew Mózg. Ludzie, rozwój zawodowy i pasja w medycynie.
Cześć, w dzisiejszym odcinku zastanawiam się, czy pandemia zmieniła jakoś polskie pielęgniarstwo.
Maciej Latos. Zapraszam.
Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zadaję sobie pytanie, czy pandemia COVID-19 na tym etapie trwania jakoś zmieniła polskie pielęgniarstwo, polską pielęgniarską mentalność, myślenie o ochronie zdrowia i czy nasz wizerunek jakkolwiek się zmienił? To też jest, wydaje mi się, dobre pytanie. Na początku roku 2020, kiedy pandemia się rozwijała, społeczeństwo widziało w pielęgniarkach i w pielęgniarzach bohaterów. Widziało ludzi, którzy mają obronić cały naród przed katastrofalnymi skutkami wirusa. Taka mitologia na kilka tygodni została włączona, po czym bardzo szybko została zastąpiona wiemy czym, czyli ogólną pogardą i hejtem. No i w momencie, kiedy ocknęliśmy się z tego szoku, no to nagle się okazało, że zaczynamy myśleć, można powiedzieć, w swoim mniemaniu dosyć racjonalnie, czyli jeśli pandemia, jeśli koronawirus nie zabija ludzi, którzy wyjdą do sklepu i nie przenosi się tak szybko i mogę jednak jutro również poczytać sobie różne rzeczy w internecie, no to znaczy, że nie jest tak źle, ale oczywiście, że wirus istnieje, powiedzmy, jako jedna z części społeczeństwa no wierzyła w to i zaczęła szukać racjonalnie oczywiście przyczyn i możliwości i źródła zakażenia. No i oczywiście bardzo szybko my jako medycy zostaliśmy urealnieni jako to źródło, tak? No bo jeśli w sklepie tak trudno się zarazić, no to ze szpitala na pewno. Ja sam pamiętam, że w środowisku mieliśmy bardzo dużo takich sytuacji, kiedy to środowisko wręcz wykluczało niektórych ze swoich skromnych kręgów, co było oczywiście absurdalne, ale na tamtym etapie no, trzeba było dużo działań różnych wdrożyć, żeby bronić ludzi, którzy pracują na przykład wtedy w szpitalach jednoimiennych. Ja pamiętam, że nawet w moim zespole były takie wątpliwości, czy osoby, które pracują w szpitalach jednoimiennych, powinny pracować w naszym zespole. I na nic zdały się tłumaczenia, że tak, właśnie tak, ponieważ te osoby są najlepiej chronione Spośród wszystkich pracowników ochrony zdrowia, prawda? Bo tam jest to zorganizowane w szpitalach jednoimiennych. No i takie wydawałoby się nieracjonalne pomysły z jednej strony w społeczeństwie, ale w środowisku okazało się, że wcale nie jest lepiej i jest bardzo dużo tego. No i jak to w Polsce, bardzo szybko przechodzimy ze skrajności w skrajność i tak jak tutaj od uwielbienia i chwały do hejtu, tak w środowisku bardzo szybko przeszliśmy od strachu do całkowitego lekceważenia wirusa. Moment pandemii to był dobry moment po to, żeby zobaczyć i trochę poskrobać po dnie, na jakim znalazła się ochrona zdrowia. I wydaje mi się, że co po niektórzy dłubiąc w tym dnie, no powzięli pewną refleksję i faktycznie w niektórych miejscach na czas pandemii nastąpiła pewna mobilizacja, przynajmniej z tego, o czym rozmawiałem z różnymi znajomymi, z różnymi praktykami, to faktycznie nastąpiła pewnego rodzaju mobilizacja i odkopanie funduszy, których wcześniej niby nie było. Natomiast pytanie, ile po tej pandemii z nas zostanie. Pandemia się, no właśnie nie wiadomo, czy się kończy, czy się rozwija, czy czekamy na kolejny rzut. Natomiast to, co ja obserwuję, i to są wyłącznie moje doświadczenia, to jest to, że z jednej strony, jeśli ta mobilizacja nastąpiła, a moje doświadczenia mówią, że to mogło być lepiej, to znaczy decydenci i ludzie, którzy zarządzają ochroną zdrowia, mogli wykorzystać ten moment dużo lepiej. To znaczy oczywiście sam upadek ochrony zdrowia, czy ta beznadziejna sytuacja, jaka tak naprawdę pandemia tylko pokazała, w jakiej sytuacji jest ochrona zdrowia, no to był świetny pretekst do tego, żeby właśnie uwidocznić to społeczeństwo, tylko że się okazało, że sprawa nie jest taka prosta, bo społeczeństwa bardziej niż to, że system nie działa, tak sensu stricte, interesuje to, że nie mogą dostać się do lekarza i niestety bardzo szybko znaleziono jakby nie może nie osoby odpowiedzialne za to, że system nie działa, ale osoby, do których można się skierować. I myślę tutaj głównie o lekarzach z POZ-u, o pielęgniarkach, którzy no właśnie byli przedmiotem tej złości i tej frustracji, no bo przecież jeśli pani Halina nie może dostać się do lekarza przez 4 miesiące, no to nie pójdzie do ministra zdrowia i mu tego nie powie, tylko zacznie się wyżywać na lekarzu lub pielęgniarce albo pani rejestratorce w swojej przychodni. No więc nie zrobiono tego poprzez to, że ludzie zaczęli cierpieć na własnej skórze, no wydawało się, że coś się ruszy. Nic się nie ruszyło. My również nie wykorzystaliśmy tego momentu, ale też z drugiej strony no trudno wykorzystywać ten moment, jeśli Po 24 godziny pełniliśmy dyżury i myślę, że niewiele ludzi ma po prostu zwykłą ludzką siłę do tego, aby jeszcze skrzykiwać się i tutaj walczyć. Poza tym oczywiście doszedł jeszcze drugi aspekt taki etyczny, o czym ja dyskutowałem z Gilbertem Kolbe i Marcelim Soleckim w podcaście, w odcinku 72 bodajże. No czy to jest etyczne? To znaczy, czy strajkowanie na przykład w dobie pandemii o pieniądze, o lepsze warunki pracy jest moralne? W momencie, kiedy społeczeństwo naprawdę ma ogromne problemy, kiedy zamykają się sklepy, restauracje, ludzie plajtują, a my jako nieliczna grupa zawodowa możemy być pewni swojego zatrudnienia. No i to było dobre pytanie. No i nic się nie wydarzyło. Ja myślę, że się nie wydarzyło nie dlatego, że wszyscy mają tak bardzo zakorzenioną miłość do kodeksu etyki zawodowej, ale dlatego, że po prostu nikt tego nie skoordynował i ludzie po prostu nie mieli siły. No właśnie, i pytanie jest kolejne, czy ci ludzie, którzy pracują w tym systemie, mają jeszcze siłę i z czego to wszystko, co się dzieje, wynika. Wydaje mi się, i o czym w ogóle chcę powiedzieć, że te siły i środki, które zostały rzucone na początku pandemii, no teraz w momencie, kiedy, i tu wracam po tej obszernej dygresji, w momencie, kiedy ta pandemia trochę przycichła, nagle się okazuje, że można się rakiem wycofać z pewnych decyzji, z pewnych rozwiązań, zamiast wykorzystać szansę, aby je umocnić. To znaczy, jeśli mieliśmy więcej personelu dlatego, że część była na kwarantannie albo więcej płaciliśmy i część osób się pojawiła chętnych, i nagle kończy się zapotrzebowanie na pacjentów covidowych, kończą się oddziały covidowe i tak dalej. No i nagle się okazuje, że wracamy do tego, co było przed, to znaczy do tego dziadostwa, z którym cały czas walczymy. I to jest dla mnie niesamowicie niewytłumaczalne, że w momencie pandemii, czyli w najgorszym tak naprawdę momencie do jakiejkolwiek organizacji czegokolwiek, nagle się okazuje, że się pewne rzeczy da zrobić. Znaczy nierealne było, żeby 4 pielęgniarki były na dyżurze, ale teraz się da, prawda? I nie chodzi, myślę, o to, że przez chwilę był zakaz pracy w innym miejscu i tak dalej, tylko o to, że nagle się okazało, że można rozpisać tych pielęgniarek więcej, a jeśli ich brakuje, to może trzeba ściągnąć, a jeśli trzeba ściągnąć, to może trzeba dać im pieniądze. I nagle się okazuje, że oddziały, których nie dało się do tej pory zaopatrzyć w personel, płacą podwójne stawki, abstrahując od tych 100%, których wiele osób nie zobaczyło.
To sam szpital daje podwójną stawkę i okazuje się, że się da. Kończy się pandemia, kończy się zapotrzebowanie na kadrę, nagle stawki znowu maleją. Ja tego nie rozumiem, zamiast właśnie, znaczy <laughs> nie rozumiem, no rozumiem zupełnie z punktu widzenia obywatela, który patrzy na ekonomię, że i zwykłego człowieka, który okej, dyrektor potrzebował, teraz nie potrzebuje, to zmniejszę stawkę, ale z punktu widzenia bardziej idealistycznego, bardziej systemowego, czy nie lepiej byłoby teraz zostawić tych ludzi, zostawić te stawki i wreszcie zrobić krok do przodu, bo to była ta szansa, zrobić krok do przodu. Ten krok do przodu również my mogliśmy zrobić, bo w momencie, kiedy pandemia się zaczynała, kiedy zaczynały się organizować te oddziały, kiedy zaczynaliśmy budować ścianki, namioty i różne bariery, to nagle się okazało, że jakby da się to zrobić. I nie ma z tym problemu, albo mimo problemów i tak da się osiągnąć jakiś cel. Natomiast z biegiem pandemii okazało się, że pewne rzeczy można po prostu odpuszczać. I niestety dla mnie takim znakiem tego, że my jako środowisko niewiele się nauczyliśmy podczas tej pandemii, jest sytuacja, której doświadczyłem niedawno. Otóż poszedłem na oddział, w normalnym szpitalu na oddział covidowy i na którym zobaczyłem 3 pielęgniarki w czerwonej strefie bez masek FP2, FP3. Co więcej, połowa z nich, czy 2 z 3, nosiły maski chirurgiczne pod nosem. No i teraz pytanie, niezależnie od tego, czy były szczepione, czy nie, a na pewno nie były jeszcze drugą dawką, czy to jest, z czego to wynika? Czy to wynika z takiego braku strachu, czy to wynika z tego, że jest mi już wszystko jedno, czy to wynika z głupoty najzwyczajniej w świecie? Nie wiem. I strasznie mnie to zdziwiło, kiedy ja w kombinezonie wszedłem, żeby obejrzeć pacjenta, a koło mnie paradowała koleżanka zupełnie niezabezpieczona, która nie wie, do czego służą środki ochrony indywidualnej. I ja sam jestem zwolennikiem racjonalnego wykorzystywania tych środków, ale racjonalnego, to znaczy nie jestem zwolennikiem tego, żeby przesadzać i żeby do podłączenia kroplówki pacjentowi z COVID-19 zakładać kombinezon, jeśli nie działam w wyznaczonej strefie czerwonej, czyli kiedy cały czas się tam poruszam. Tylko że jeśli w momencie wchodzę tylko na salę, ale też nie jestem zwolennikiem całkowitego odpuszczania. I dla mnie to był taki symbol tego, że my jako środowisko się niewiele nauczyliśmy. To znaczy, co by pracodawca nie powiedział, jakiego by usprawiedliwienia użył, że on nie ma masek, nie ma czegokolwiek, to ja mówię, bo nie wiem, jaka była przyczyna takiego zachowywania się personelu, to jest jedyny moment, kiedy można faktycznie powiedzieć: nie, ja nie wchodzę, bo wcześniej oczywiście tych momentów przed pandemią było bardzo wiele i bardzo wiele rzeczy powinniśmy egzekwować od pracodawcy, czego nie robiliśmy wielokrotnie, ale w przypadku COVID-u to nastało takie pewnego rodzaju takie zielone światło na wytykanie pewnych błędów organizacyjnych i oprócz tych sytuacji, kiedy pielęgniarki były i położne były zwalniane z pracy, kiedy mówiły o czymś, no to później jakoś to wszystko tak złagodniało. I tego nie rozumiem. I gdybym miał sobie zadać pytanie, czy coś się zmieni, czy pandemia coś zmieni, to chciałbym wierzyć, że zmieni świadomość. Ale mam wrażenie, że ta świadomość dryfuje tylko na Instagramie. Tylko w dużych ośrodkach, a nawet nie dużych ośrodkach, ale w skupisku ludzi, którzy gdzieś tam siebie nawzajem pilnują. Na Instagramie mamy mnóstwo dyskusji, tekstów, zdjęć, które pokazują, że tak jesteśmy odpowiedzialni, ale wystarczy pójść na oddziały szpitalne, żeby zobaczyć, że nie. I tak jak nieodpowiedzialne jest społeczeństwo i tak naprawdę na tym etapie to już każdy robi co chce, tylko rząd łudzi się, że wprowadza jakieś obostrzenia i że panuje w ogóle jakkolwiek jeszcze nad tym społeczeństwem. Tak w szpitalu działa to trochę podobnie, że my gdzieś w mediach społecznościowych to widać, ale na oddziałach już nie bardzo. Nastąpiło pewne rozluźnienie. Ja rozumiem to poniekąd, ponieważ jakby sytuacja się przedłuża. Jesteśmy w tym już rok, wszyscy mają dosyć, o wszystko trzeba się prosić, kasa się nie zgadza, bo miała być wypłacana, nie wszędzie jest, a zaryzykowałbym stwierdzenie według doniesień, te, które czytam, że raczej w niewielu miejscach jest. I tak jak rozmawialiśmy z panem pielęgniarką, czyli z Mateuszem Sieradzanem, z Krzysztofem Kotlińskim o medycynie ratunkowej, czy coś się zmieni, to rozmawialiśmy o tym, że się wreszcie może zmienią standardy, wreszcie ktoś zacznie coś robić. Myślę, że nie. Myślę, że niestety straci już teraz, bo oczywiście szansę mamy, ale już straciliśmy ogromną szansę na to, żeby zrobić ten krok do przodu, żeby rozwinąć standardy, stawki, świadomość. I absolutnie nie chciałbym, żeby ta audycja zabrzmiała jakoś strasznie pesymistycznie, ponieważ ja cały czas optymistycznie patrzę w przyszłość. Niemniej jednak Bardzo żałuję, że tylko niewielki procent ludzi skorzysta na tym pielęgniarsko, tak zupełnie pielęgniarsko. Nic dla większości się nic nie zmieni. Co więcej, jest mi bardzo przykro tu z kolei, że Ministerstwo Zdrowia nie wykorzystało szansy, a raczej ludzie, którzy siedzą w ministerstwie i na przykład odpowiadają za pielęgniarki, chociaż ten departament miał być zlikwidowany. No i nasi przedstawiciele samorządowi, że ich nie było, bo obserwowałem sobie różne zagraniczne działania takich lokalnych, powiedzmy, izb za granicą i tam było ich pełno. To tego trochę się boję, że znaczy to mi przeszkadza, że nasi samorządowcy właśnie w dobie pandemii, kiedy pielęgniarki i lekarze byli filarami tego wszystkiego, co się działo, nie stosowali kategorycznych żądań, nie robili kampanii społecznych na ogólnopolską skalę, nie pchali się wszędzie, gdzie tylko można było, żeby zaznaczyć wreszcie ten moment, że to jest nasz czas. Więc wniosek niestety jest taki, że trzeba to jeszcze raz poddać pod refleksję. No, pandemia się nie skończyła. Ja obserwuję, że wracamy już powoli do tego, co było wcześniej. I na pewno plusy są. Są na pewno plusy, ale myślę, że te plusy są głównie widoczne w lokalnych społecznościach. To znaczy w obrębie oddziału być może jesteśmy bardziej zgrani, być może bardziej sobie ufamy, być może więcej jesteśmy wobec siebie bardziej szczerzy, być może zajmujemy się bardziej sobą, a nie kolegą czy koleżanką, bo przez pracę w kombinezonie się nie dało rozmawiać i komentować pewnych rzeczy, że może odpuściliśmy pewne rzeczy, które są nieistotne, to znaczy ta przysłowiowa kropka na prześcieradle może nie jest najistotniejsza w procesie opieki nad pacjentem i że może mamy inne problemy, prawda? I myślę, że też ta pandemia dobrego, co zrobiła, to zrobiła to, że poznaliśmy też siebie nawzajem, że w momencie takiego wielkiego kryzysu można było się zorientować, na kogo naprawdę można liczyć. Więc pandemia na luty 2021 wydaje mi się, że dla pielęgniarstwa zrobiła nieśmiały krok do przodu na samym początku, natomiast później niestety dała krok do tyłu. Chciałbym się mylić i oczywiście mam nadzieję, że się mylę i mam nadzieję, że jutro, pojutrze zobaczę, przeczytam, obejrzę czy posłucham coś, co zmieni moje zdanie i pozwoli mi stwierdzić, że tak, jednak zrobiliśmy mega krok do przodu. A tymczasem nie uważam tak. Pozostaje nam dalej debatować nad stanem polskiego pielęgniarstwa, robić swoje nie poddawać się i wydaje mi się, że to, co mówię zawsze, czyli z własnym przykładem pokazywać, że da się robić, bo jeśli lubimy tę pracę, no to cóż można więcej. Bardzo dziękuję za uwagę w takim razie i do usłyszenia.